Poranek Radia Tok F M.
Jacek Kurski, eurodeputowany, niegdyś w Prawie i Sprawiedliwości, na razie wyrzucony, a jeszcze się nie odwołał od decyzji, tak?
Witam pana, witam, witam panie, przepraszam, witam panią, witam państwa, proszę wybaczyć. Brak snu.
Wczoraj, wczoraj yy, zmarła Hanka Mostowiak. Może kilka słów komentarza.
Pani redaktor, proszę mnie nie w takim, w takim dniu, kiedy jest samo centrum wydarzeń, nie, nie wyciągać na tego rodzaju zwierzenia. Niech jej, niech jej ziemia, niech jej ziemia lekką będzie.
No ale jak to? To znaczy... <laughs> Ale to jest test, panie pośle. Czy pan wie, kim jest Hanka Mostowiak?
Nie wiem.
Nie wie pan?
Nie wiem.
No to muszę panu powiedzieć, że jest pan oderwany od rzeczywistości tym, czym żyje naród polski. Hanka Mostowiak to jest bohaterka filmu, serialu M jak miłość. I odcinek wyciekł, wyciekł do sieci nawet ten odcinek, w którym Hanka Mostowiak umiera.
Pani redaktor, czy pani wie, że
Więc nie, nie, nie wróżę panu powodzenia w polityce, jeżeli pan nie wie, czym naród polski żyje.
Pani redaktor, proszę, proszę mi wybaczyć, ale z tych parunastu seriali, które chodzą we wszystkich możliwych telewizjach, nie śledzę już żadnego. Kiedyś śledziłem przez jakiś czas Klan, potem przez jakiś czas M jak Miłość, ale to już było wiele lat temu.
Mhm.
Proszę wybaczyć, no, musimy mieć jakieś wady, pani redaktor.
No dobrze, no. Mnie się wydawało, że, że bohaterka mm, grana przez Małgorzatę Kożuchowską, znaczy właściwie Kożuchowska tak sympatyzuje z PiS, więc myślałam, że chociaż z tego powodu by pan coś wiedział na ten temat. Dobrze, mm, panie pośle,
Jest pani okrutna, pani redaktor, żeby od samego rana demaskować mnie przed, przed słuchaczami z takiej niewiedzy.
no, panie pośle, musi pan wiedzieć, czym żyje naród, naprawdę. I zastanawiam się właśnie, czy, czy jednak nie, nie zaczynacie i nie, nie skończycie tak, jak ugrupowanie Polska jest najważniejsza. Bo taki scenariusz na razie jest podobny. Najpierw ostre wypowiedzi, potem wyrzucenie kilku prominentów polityków, potem założenie własnego klubu. To jest podobny scenariusz.
Jest kilka fundamentalnych różnic. Po pierwsze, Polska jest najważniejsza. Tworzyło swój pomysł polityczny, swój projekt parę miesięcy po tragedii smoleńskiej. To jednak było złamanie pewnego klimatu, empatii, współczucia tego potwornego bólu, jaki, jaki cały naród, ale w szczególności środowisko Prawa i Sprawiedliwości wtedy przeżywało. Po drugie, w samym środku kampanii wyborczej do samorządów, kiedy trzydzieści dwa tysiące kandydatów Prawa i Sprawiedliwości walczyło o mandaty do rad, gmin, powiatów, sejmików, burmistrzów, prezydentów, czyli ewidentnie to podminowało i zaszkodziło wynikowi. Po trzecie, wszystkie projekty, takie jak P J N czy te poprzednie, albo kwestionowały przywództwo Jarosława Kaczyńskiego, albo od początku, do, od początku miało w tyle głowy pomysł na odrębny projekt polityczny. My w swoich propozycjach przestrzegaliśmy tych dwóch świętych zasad. Po pierwsze, PiS z Jarosławem Kaczyńskim, byle się tylko zmienił.
A po drugie jedność prawicy i nietworzenie, i nietworzenie.
Ale Kluzik-Rostkowska też chciała PiSu z Jarosławem Kaczyńskim, byleby się zmienił, to znaczy był taki sam jak w czasie kampanii prezydenckiej. A to wy zaczęliście, to znaczy Zbigniew Ziobro przede wszystkim, kampanię przeciwko niej i innym szefom sztabu wyborczego. I wtedy Kaczyński dał wam przyzwolenie.
Myśmy,
Wyście ich zaatakowali i wyście, wy braliście udział w wypchnięciu ich z partii.
myśmy nie, myśmy ich, myśmy nie ich zaatakowali, tylko po przegranych wyborach wróciła dyskusja, która była zamrożona na czas wyborów, to znaczy o taktykę wyborczą, ponieważ była taka atmosfera rzeczywiście olbrzymiej i traumy, i, i takiej po prostu żałoby narodowej. Uchylano wszelkie dyskusje na temat różnic taktycznych, bo po prostu było to nie, to nie był ten czas. Po przegranych wyborach siłą rzeczy wypłynęła ta dyskusja i mm, w ramach której rzeczywiście Zbigniew Ziobro i ja, jako jedyni w sztabie, i to nie jest jakiś zarzut moralny, broń Boże, no to była taka, tak po prostu ludzie myśleli. Uważaliśmy, że błędem było nie podejmowanie tego tematu, którym wtedy rzeczywiście żyło całe społeczeństwo, ale w sposób stonowany, czyli rola państwa, czy stan państwa, diagnoza państwa na tle, na tle katastrofy smoleńskiej.
Ale wtedy byliście takimi instrumentami w ręku Kaczyńskiego, żeby właśnie wyrzucić tę część
Nie, pani redaktor, to, to, to jest, to jest olbrzymie uproszczenie.
PiSu, która zdaniem Kaczyńskiego za bardzo chciała spiskować z liberałami, była za miękka.
To jest uproszczenie, to jest zupełne... Pani redaktor, no, tylko prawda jest ciekawa, tylko prawda jest ciekawa. Było tak, że oni mieli to środowisko Kluzik-Rostkowskiej, Marka Migalskiego, słynny list Migalskiego z sierpnia, no przecież to też był taki wystrzał z krążownika Aurora, dający sygnał do, do czegoś jeszcze bardzo wcześnie.
No ale Migalski mówił to samo mniej więcej, co wy teraz mówicie.
Pani redaktor, oni mieli od początku taki pomysł, od momentu, kiedy Kaczyński zmienił retorykę po, po przegranej w drugiej turze, natomiast szukali chłopców do bicia, od którego można by się odróżnić i spolaryzować. I wyszło im na to, że naj, najłatwiej będzie się odbić od Ziobry czy, czy od Kurskiego i, i prowadzić w ten sposób dyskurs.
No.
Ale to już jest dyskusja historyczna. Czym
Sekwencja zdarzeń była inna. Zbigniew Ziobro zaatakował wtedy pierwszy. No tak było. Ale panie pośle, pytanie jest w takim razie następujące. Jak słyszę, że Zbigniew Ziobro chce się otwierać na nowe środowiska, to zastanawiam się, na jakie środowiska, bo właściwie powszechna opinia jest taka, że PiS, żeby wygrać wybory, musi jednak mieć rozmaite frakcje, otworzyć się na różne grupy wyborców. Natomiast właśnie wy braliście udział w marginalizowaniu tej części centrowej, więc zastanawiam się, jak sobie wyobrażacie otwieranie PiS na inne środowiska.
to jest, to jest po części dorobiona, dorobiona twarz. Ja nie, nie twierdzę, że, że jej nie ma, natomiast to nie ma nic wspólnego z intencjami. W naszej analizie politycznej, we wszystkich tych sztabach, w których uczestniczyliśmy, czy w tych kampaniach, które Prowadziliśmy, współprowadziliśmy, czy nawet za jej ważne segmenty odpowiadaliśmy, tak jak w dwa tysiące piątym roku, kiedy byłem szefem kampanii telewizyjnej w podwójnych zwycięskich wyborach prezydenckich i parlamentarnych, czy Zbigniew Ziobro był szefem sztabu. Zawsze być może <laughs> wizerunek był inny, ale mówiliśmy, żeby iść jak, naj, jak najszerzej skrzydłami. I wtedy wygrywaliśmy, nie kiedy mieliśmy monokulturę na, na prawicy i trzydzieści czy trzydzieści dwa procent, tylko paradoksalnie wtedy, kiedy mieliśmy dwadzieścia siedem procent i mieliśmy zdolność koalicyjną na prawo, czy nawet do pewnego stopnia na lewo. W związku z czym my uważamy, że trzeba po prostu odwołać się do wszystkiego tego, co jest na prawicy wartościowe. Od powiedzmy Marka Jurka na prawo do,
Czyli chcecie, żeby Marek Jurek i P J N wrócili do, do PiS?
do środowisk, które częściowo może i wróciło, czyli, czyli Ujazdowski, Sellin, czy, czy nawet inni ludzie o wrażliwości konserwatywno-liberalnej. Teraz trudno mówić już w ogóle o, o, o intencjach Prawa i Sprawiedliwości, bo zostaliśmy potraktowani bardzo brutalnie.
Ale czy chciałby pan, żeby Marek Jurek i P J N wrócili do, do partii? Czy też chciałby pan współpracować z nimi?
Ja, ja chciałbym współpracować na pewno z, ze środowiskami, które, które mają jakiś, jakąś pozycję polityczną, a bo pani chce mnie od razu wciągnąć w sojusz z P J N-em, a ja nie mam takiego, <laughs> a ja nie mam takiego interesu.
Panie pośle, nie odpowiada pan na pytanie. Nie, ja nie chcę pana <laughs> wciągnąć w sojusz z P J N-em, czy tylko pytam się, czy uważałby pan, że współpraca z tymi środowiskami, z Markiem Jurkiem i P J N jest...
To nie jest, pani redaktor, to jest czas na pewne generalne deklaracje intencji. Ja uważam, że, że polska prawica, żeby wygrywać, musi iść wszystkim tym, co ma w swoich zasobach wartościowego, od prawej, prawego skrzydła do, do centrowo-konserwatywno, nawet liberalnego. Wtedy będzie sukces.
No tak, ale na razie wywołaliście rozłam w partii i tak naprawdę wygląda to raczej na to, że chcecie budować swoje ugrupowanie obok PiS.
Nie zrobiliśmy rozłamu. Proszę nie używać w mojej obecności tego bardzo brzydkiego, brzydkiego słowa. E, dlatego, że robiliśmy wszystko, żeby, żeby dyskusja skończyła się w ramach, w ramach Prawa i Sprawiedliwości pod przywództwem Jarosława Kaczyńskiego.
Nie, chcecie zrobić wrażenie, że zależy wam na jedności PiS, ale de facto dążycie do rozbicia tej partii.
Taka, nie dążymy do rozbicia tej partii. Jeżeli do czegoś takiego dojdzie, to za wszelkie negatywne następstwa siłowego rozwiązania zastosowanego wobec nas odpowiada, odpowiadają ci, którzy je zastosowali, a nie my.
Nie, bo założenie klubu osobnego od PiS jest złamaniem zasad partyjnych, dlatego że w statucie jest zapisane, że każdy poseł PiS ma obowiązek, czy każdy członek PiS ma obowiązek przynależności do klubu PiS.
Pani redaktor, statuty statutami, formalizmy formalizmami, natomiast w polityce decyduje wola polityczna.
Także to jest początek rozłamu. No właśnie, założenie osobnego klubu jest początkiem budowania formacji osobnej.
I wola i y, klub jest klubem członków Prawa i Sprawiedliwości, którzy w sposób honorowy, kierując się uczuciowością wyższą i bardzo szlachetnymi motywacjami, stanęli w naszej obronie, wyrazili solidarność. To jest, to jest standard w polskiej polityce, szczerze mówiąc, niezwykle rzadko spotykany i jestem niezwykle wdzięczny naszym koleżankom i kolegom za ten akt solidarności.
No, Kluzik, Roskotka i Jakubiak też się doczekały takiej solidarności i też założyli osobny klub, także to nie jest jakiś wyjątkowy przypadek.
Ale wszyscy, wszyscy, wszyscy chcieliby, wszyscy ci, którzy nas poparli, chcieliby wrócić do Prawa i Sprawiedliwości, ale Prawa i Sprawiedliwości, które nie będzie traktowało ludzi jak rzeczy, które nie będzie stosowało rozwiązań siłowych, które nie będzie kneblowało dyskusji, które będzie otwarte właśnie na pójście do przodu. Myśmy zostali ukarani za propozycje, pozytywne propozycje zmian, które mogłyby uruchomić szereg rezerw, dający znaczący postęp, postęp w wyniku Prawa i Sprawiedliwości. I to zostało odrzucone. Jeśli chodzi o jedność, nie jest dzisiaj problemem, czy przez ostatnie lata polskiej prawicy brak jedności. Przecież polska prawica była zjednoczona. dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesiąt sześć procent głosów, które padały na prawicę, padały na Prawo i Sprawiedliwość. Problemem polskiej prawicy było to, że zjednoczona polska prawica w Prawie i Sprawiedliwości z roku na rok przegrywała wszystkie kolejne wybory, aż do tych szóstych z rzędu przegranych. I to w momencie, kiedy Platforma Obywatelska, w ocenie nawet swoich zwolenników, fatalnie rządziła przez ostatnie cztery lata i uzyskała kolejny, kolejny społeczny mandat, nawet powiększony, bo wraz z głosami na Palikota to na Platformę zagłosowało pięćdziesiąt procent Polaków, na psucie państwa przez kolejne cztery lata.
Ale panie pośle, jeżeli pan myśli, że Jarosław Kaczyński cofnie decyzję, to z całym szacunkiem urąga pan inteligencji naszych słuchaczy.
W związku z czym
Naprawdę. Znaczy to, to ta, ta wiara, ta wiara jest, wydaje mi się, absurdalna.
ja jestem realistą. Ja jestem realistą, pani redaktor, tym niemniej jesteśmy winni naszym wyborcom wyczerpania do końca, przynajmniej starania o wyczerpanie drogi, która pokazuje, że do końca chcieliśmy ratować.
I jak, jak wyczerpiecie, założycie swoją partię Polska Solidarna.
Nie wybiegam aż tak bardzo w przyszłość, aczkolwiek powtarzam, wiem, kto, powtarzam, kto będzie ewentualnie odpowiadał za, za tego rodzaju następstwa.
Na pewno pan wybiega.
Ci, którzy zastosowali rozwiązania, rozwiązania siłowe. W związku z czym jesteśmy przygotowani na to, żeby nasz potencjał, nasze już duże doświadczenie, ale jeszcze młodość się nie zmarnowały i żeby polska prawica miała gotową propozycję na zwycięstwo.
Ale y, ciekawa jestem, jaki ten klub, jaki ten nowy klub ma y, poglądy. Czy bliska wam jest, y, bliskie wam są poglądy Zyty Gilowskiej, czy raczej y, poglądy bardziej lewicowe, gospodarcze, stroniące od liberalizmu?
To, to jest przede wszystkim skład personalny jest, jest bardzo ciekawy, bo z jednej strony jest sól tej partii, na przykład posłowie, którzy wybili się w komisjach śledczych, Andrzej Dera, Beata Kempa.
Czyli nie macie zdania na temat gospodarki?
Mamy, mamy, zaraz pani odpowiem, zaraz pani odpowiem. Andrzej Dera, Arkadiusz Mularczyk czy Marzena Wróbel. Z drugiej strony wiceministrowie z rządu Jarosława Kaczyńskiego, Jarosław Żaczek czy Jacek Bogucki, może mniej znane nazwiska, nie takie medialne, ale bardzo merytoryczni ludzie. Profesor Orion Jędrysek, człowiek, który jako główny geolog kraju odkrył, można powiedzieć, gaz, gaz łupkowy.
No, musimy kończyć, a
Natomiast jeśli chodzi o... Ja to bardzo... Aha, bo już mam ostatnią minutę, bardzo pani przepraszam.
tak.
Solidarna Polska nazywamy się nie bez kozery, dlatego że uważamy, że Prawo i Sprawiedliwość, i to niestety było widać w tych herbacianych różach, które Jarosław Kaczyński wręczał Zycie Gilowskiej Rozpaczliwie poszukując, rozpaczliwie poszukując eksperta do debat ekonomicznych, czym moim zdaniem bardzo, co bardzo niestety zaszkodziło wizerunkowi Prawa i Sprawiedliwości tej kampanii, bo wyszło na to.
Czyli Zyta nie.
Solidarna Polska, a odnosimy wrażenie, że stawka na Zytę Gilowską była niestety powrotem do Polski liberalnej.
I była błędem.
Była błędem Polski liberalnej, dlatego że my uważamy i pewnie będzie czas o tym porozmawiać, że obniżka z czterdziestu procent do trzydziestu dwóch procent dla bogatych to był krok zbyt daleko idący, a dla mniej zarabiających z dziewiętnastu na osiemnaście, że błędem była jednak zlikwidowanie, obniżenie, już kończę, składki, składki rentowej, bo to pozostawiło pani Halince na kasie w Biedronce trzydzieści czy tam piętnaście złotych miesięcznie, a Kulczykowi czy Krauzemu miliardy rocznie, że błędem była na przykład zlikwidowanie podatku od spadków i darowizn bez, bez żadnego górnego limitu.
Musimy kończyć. Dobrze.
Krótko mówiąc, Polska, pani redaktor, krótko mówiąc, Polska solidarna jak najbardziej i, i to jest nasza tożsamość.
To już wiemy. Musimy kończyć. <laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem Radia Tok F M był Jacek Kurski.